Harry Potter i Kamień Filozoficzny to film, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Pełna magii i przygód produkcja zawierała jednak kilka błędów, na których dziś skupimy swoją uwagę. Jeżeli oglądałeś choć jedną część Harry'ego Pottera, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem. A my lecimy z materiałem. W pierwszym błędzie przyjrzyjmy się Harry'emu jako dziecko. Spójrzcie na jego twarz. Widzicie coś, czego brakuje? Chodzi oczywiście o znak na jego czole. W kolejnej scenie magicznie się pojawia. W następnym ujęciu zwróćcie uwagę na panią Dursley. Możemy zauważyć mikrofon, który wystaje jej spod ubrania. Teraz zwróćcie uwagę na ten kawałek drzewa za szkłem. Widzicie, czego tam brakuje? Zgadza się, w tej scenie zabrakło nam wielkiego węża. Gdy Hagrid przekazuje list, zwróćcie uwagę na pętelkę, która jest zawiązana pionowo. Cóż, w kolejnej scenie w jakiś sposób jest już pozioma. Kiedy Harry dołącza do Gryffindoru, zasiada tuż obok Rona. W kolejnej scenie możemy zauważyć, że nie tylko zmienił swoich sąsiadów, ale nawet stronę stołu. W kolejnej scenie, gdy spojrzycie na drzwi w damskiej toalecie, zauważycie, że dotykają one podłogi. Po chwili widzimy, jak Hermiona jest w stanie wślizgnąć się pod te drzwi i teraz dokładnie widzimy, że nie sięgają już podłogi. Po pokonaniu trolla widzimy ręcznik do wycierania rąk, który wygląda na świeży oraz suchy. Jednak gdy Harry z Ronem przyglądają się glutom trolla, widzimy, że ręcznik był używany. W jednej z końcowych scen tego filmu widzimy Harry'ego Pottera, który upada na ziemię. Zwróćcie uwagę na jego prawą rękę. W poprzednim ujęciu jego ręka była ułożona prosto, jednak w tym jest ułożona w kąt dziewięćdziesięciu stopni. Zauważyłeś te błędy oglądając film? A może są jeszcze jakieś, o których nie wspomniałem? Daj znać w komentarzu. Możesz także podrzucić, jaki film lub serial wziąć sobie na celowniku na kolejne tego typu materiały. Do usłyszenia!